Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Jutro jest wielki dzień, wielki nie tylko dlatego, że jest Wigilia, czas dla rodziny i tak dalej, ale też dlatego, że będzie specjal wigilijny, który wam e, obiecywałem, więc e, ja już się doczekać na pewno nie mogę. E, jak youtuberzy jeszcze hypują takie rzeczy? No tak się napracowałem, widzowie, e, i w sumie to, to, to będzie najgrubszy specjal na polskim YouTubie. E, zostawcie suba, żeby na pewno nie przegapić. O, a jeżeli zostawicie lajka, to o siedemnastej piętnaście jutro wrzucę, tak? To na pewno bym nie wrzucił o siedemnastej piętnaście. <laughs> Dobra, bez zbędnego gadania, mam sporo newsów dla was, w sumie to nawet bardzo dużo jak na to, że nic się nie dzieje w tym grudniu, pomimo tego, że Wardęga nam obiecał, no może nie obiecał, ale e, mówił, że w grudniu to będzie się dużo działo i żebyśmy czekali na grudzień, no i jest koniec grudnia i nic się nie dzieje, ale za to Wardęga znów robi Wardęgę, czyli zwiastuje, że styczeń to będzie bardzo ciekawy miesiąc i żebyśmy czekali, bo w styczniu coś nam przekaże.
Styczeń może być bardzo fajnym miesiącem. I się nie mogę doczekać, jak wam przekażę kilka informacji.
Ja już nawet się nie hypuję, nie? Ja, ja, ja obstawiam, że on nam powie, że nie wiem, że zaczął, Ironmana będzie robił albo na Mount Everest wchodził, czy coś takiego. No, no, no super, fajnie dla niego. Ja jakbym miał zwiastować i wam coś przekazywać, jakieś moje przypuszczenia, to zgaduję, że Boxdel wróci. Że albo wróci na nowy rok, albo właśnie jakoś podczas świąt, bo to są takie czasy, że wiecie, nowy rok, nowy ja może zrobić, albo święta, czas wybaczywa- wybaczywania. No super polski. Wybaczania, no bo już coraz głośniej jest o tym, że on jakiś film tworzy, że będzie powracał, więc zgaduję, że już niebawem. Chyba że teraz Boxdel robi to, co Wardęga robił Boxdelowi, czyli zapowiada co chwilę, że będzie jakiś film, no i Wardęga przez to co chwilę odkłada swój film, żeby zobaczyć, jak, Wer- jak Wersow jest. Boxdel będzie chciał powrócić. A jak już mówimy o Wardędze, to w sumie pogadajmy o Wersow, bo jak kojarzycie z ostatniego newsa, ja wam przekazałem, że ponownie na Xie jest post dość negatywnie nacechowany w stronę Wersow, bardzo ładnie ujmując, no śmiejąc się z tego, że haha, patrzcie jak wygląda teraz, a jak wyglądała wtedy, ale w sumie jedno zdjęcie jest bez makijażu, a drugie jest po makijażu i Photoshopie. I tak jak nie zarzucam Wersow przeglądania Xa, to ten trend troszeczkę zaczął się też na TikToku robić, że dokładnie to zdjęcie jakby wszędzie też wiralowało, że patrzcie jak ona wygląda, o Jezus, jak to możliwe. I jakby nie patrzeć, to to jest trochę skutek uboczny bycia po prostu influencerką czy influencerem, no narażasz się, tym bardziej w momencie, gdy źle reagujesz na takie rzeczy lub robisz jakieś złe ruchy w stronę jakby tego, żeby tego już nie było, pomimo tego, że Wersow robi coś źle nie robiąc nic, bo nie robiąc nic to jest trochę źle robienie, jakby po prostu wyszła i szczerze pogadała z widzami, jak się z tym wszystkim czuje, czy cokolwiek takiego, to wydaje mi się, że prędzej osoby, które źle o niej mówią, może by już tego nie robiły. A ona ponownie jedyne co wrzuca to na story jakieś takie odpowiedzi na to, nie wiem jak to nazwać, no chyba odpowiedź. Przed tym jak ocenisz mnie, upewnij się, że ty jesteś perfekcyjny. Jeżeli nie jesteś, to zamknij się. I podpisała wesołych świąt. No i jakby nie patrzeć, już chyba lepiej by jej wyszło, jakby faktycznie nic nie mówiła na ten temat.
Bo, bo to jest takie, e, bo wiecie, tak jakbyśmy chcieli perfekcyjny świat, że nikt się nie ocenia, każdy jest skowronka, no to to jest naturalne, że jak jesteś celebrytką jakąś, no to ludzie będą mówić na przykład o co ona ubrała, o czy to ten. Wiadomo, że niektórzy przesadzają i dosłownie ją wyzywają, na przykład od czterdziestolatek, ale ona niby tam udawała dystans, ale w sumie to nie wiem, czy jak to jest w rzeczywistości. Ale wydaje mi się, że w taki sposób, jaki teraz próbuje to robić, to na pewno tego nie uciszy, wręcz przeciwnie bym powiedział. Najlepszą opcją to by był po prostu jakiś szczery film, ale taki szczery, szczery, ale wydaje mi się, że Wersow nawet takiego czegoś nie potrafi zrobić. Tak, tak totalnie właśnie szczerze mówiąc, że wiecie, no o, pocią- przeciągnęły mnie trochę te, uzależniłam się od, nie wiem, jakiejś medycyny estetycznej, trochę za bardzo, wiem, przesadziłam, no tu się przejęzyczyłam, a tu ten, to zdjęcie, co wiraluje, no to jest złe oświetlenie, no i w sumie to, to jestem bez makijażu, więc wiadomo, że nie będę wyglądać tak samo jak przed makijażem, no i coś tam jeszcze popierniczyć, żeby, żeby widzowie zrozumieli, żeby już tego nie robić. Tak, zgaduję, że, że, że to by było lepsze, ale takie właśnie szczere filmy są rzadkością u influencerów, ale często bywają bardzo pozytywne dla wizerunku i widzenia jakby przez widza tego celebrytę czy influencera. I taką sytuację mamy w sumie u Isamu, który miał Q and A, no i wprost zapytany o to, jak idzie jego biznes, czyli Gigabuła, czyli tam hamburgery jakieś sprzedaje, czy burgery, burgery się mówi, nie hamburgery, no to wprost powiedział, że nie idzie tak, jakby chciał, no i w sumie to będzie starał się, żeby szło. I w sumie to fajna taka szczerość.
Czy jesteś zadowolony z wyników Gigabuły?
Z aktualnych? Nie. Mógłbym tu kłamać, że o Jezus, sprzedajemy miliard burgerów. Prawda? Jest stabilnie, ale nie jest cudownie, dlatego od stycznia, może lutego wprowadzimy pewną zmianę w naszym menu, w którym zobaczycie coś, czego się chyba totalnie nie spodziewacie. A na pewno to będzie duży game changer, jeśli chodzi o postrzeganie mojej restauracji na polskim rynku. No i pewnie Książulo wpadnie stestować.
Bo zazwyczaj zauważcie, że nigdy, ale to nigdy nie usłyszymy od influencera, że jakiś biznes mu słabo idzie i że po prostu nie jest zadowolony z wyników, tylko zazwyczaj jest no super idzie, super, mega super i potem mówi no zamykam, zamykam, przez to, że nie, za dobrze szło. <laughs> A tutaj sugerując, że Książulo go odwiedzi, to albo będzie jakieś mega tanie burgery robił, albo nie wiem, z kebabem burgera, nie mam pojęcia, ale ciekawe w sumie. A mówiąc o Książulu, no to wylądował on w gazetach, no bo spostował na Xa jakby fragment gazety, gdzie on jest w sumie głównym bodajże artykułem, nie znam się na gazetach. I chodzi o jarmark w Opolu, że przez Książula to w sumie mało ludzi odwiedza, że to jest efekt Książula, że y, zły Książulo w sumie, że przez niego to biznesy się niszczą, że szmalec za pięćdziesiąt złotych już nie mogą sprzedawać ludzie. I totalnie szczerze mówiąc, ja się nie dziwię. W sensie nie dziwię się, że ludziom się nie chce na te jarmarki chodzić, no bo trochę taki książulo uświadomił im coś, co i tak pewnie każdy myślał, czyli to, że w sumie to się nie opłaca tam chodzić na jakiekolwiek jedzenie. Ironią losu jest to, że te jarmarki zazwyczaj są na jakichś rynkach, gdzie zaraz obok są restauracje, gdzie płacisz tyle samo, co byś zapłacił, nie wiem, za jakąś zapiekankę, czy nie wiem, jakiś szmalec z ogórkiem, czy coś takiego, no i masz normalne jedzenie, dobre. Z książula na Fagatę oraz Kacpra Błońskiego ciężko będzie mi jakby smooth transakcję zrobić, ale Fagata miała wywiad u słynnego tego Glinka, który opublikował wywiad z Jeleniewską bez jej zgody. <laughs> Ej, to za każdym razem będę mówił, jak o nim coś mówię. Ale ja, ja, ja go lubię pod tym względem, że on zawsze dużo kontentu daje, to na pewno. I tym razem też nie zawiódł, no bo zapytał Fagatę o to, kogo nie lubi w tym biznesie i tak dalej. No i ona odpowiedziała z dużymi ciekawostkami, bo jak kojarzycie, gdzieś tam ktoś mówił, że jakaś piosenka Fagaty jest z Leosią, nieopublikowana, no i w sumie Nitro zlikował fragment tej piosenki na live'ie i ja wam tutaj przekazałem w newsach, więc bo zostawcie suba, żeby być na bieżąco. O, super, idealnie. No i Fagata skomentowała, kto był za tym, żeby zablokować tą piosenkę i dlaczego w sumie ona nigdy nie ujrzała e, światła dziennego. O, tak? Dobrze.
No na przykład Kacper Błoński, taki przykład, że jakby on zabronił Leosi wypuszczać ze mną piosenkę, gdzie ona się bardzo tą piosenką jarała i ja usłyszałam odpowiedź gdzieś tam od jej managementu, że ona ma jakąś ma współpracę charytatywną, a potem się dowiedziałam gdzieś tam zza kulis, że to po prostu Kacper zablokował tą piosenkę. Na
No jakby nie patrzeć, Kacper Błoński ma dziwną relację z Fagatą, bo raz oni się kłócą, raz siedzą sobie razem na fejmie, a potem znów się kłócą, a potem on jej blokuje piosenkę. No ale faktycznie, jak on jest z Leosią, a teoretycznie oni mają jakiś beef, no to dziwnie by było. W ogóle wydaje mi się, że na wizerunku Leosi by dziwnie było, jakby faktycznie wypuściła piosenkę z Fagatą, jakby nie patrzeć. A to, czy ona była tak mega zajarana i tak mega y, szczęśliwa piosenką z Fagatą, nie wiem, jakoś ciężko mi uwierzyć, że to były szczere emocje.
przykład, o, wiem, że Żabson.
Też działa po cichu i ci szkodzi?
Tak, że on działa.
A co, co na przykład robi?
E, wiem, że była jedna osoba w studio i dodała zdjęcie ze studia i on od razu napisał, mam nadzieję, że nie piszesz piosenek w gacie, coś tam nie możesz, coś tam jakby. On jest, on jest bardzo jakby złośliwą osobą.
A to nie tak, że ty mu troszeczkę zrujnowałaś P R przez jakiś czas, no bo zaczęłaś mówić, że on zdradza tą Lilę Janowską i że niby z tobą coś tam było i że jeszcze z Leosią jakieś tam właśnie rzeczy różne na niego gadała, no to wow, niemożliwe, Żabson jej nie lubi prywatnie, dlatego że ona publicznie mówi o nim różne rzeczy, niemożliwe, wow.
No.
A co ty byś powiedziała o takich osobach, które działają po cichu?
To są p***teczki <laughs> po prostu. To są p***teczki, bo jak właśnie nie, nie jesteś w stanie, na przykład potem cię ktoś spyta i ty mówisz no comment, no comment i w ogóle, a po cichu to tylko siedzisz i kombinujesz, jak tej osobie zrobić na złość, albo jak masz tylko okazję, to blokujesz jakieś rzeczy dla tej osoby, no to jesteś p***ką, I tyle.
Mhm.
Ona właśnie siebie opisała w stronę Maszy. Na, na, nawet nie mówi Masza, tylko M mówi. I też jej blokuje różne rzeczy. Czy to chyba wejście było na Fejma, czy coś takiego. No dosłownie, dosłownie siebie opisała. Gratuluję, hipokrytko.
Od zawsze miałam tak, że ktoś zrobił mi coś bardzo takiego złego, że ja to przeżywałam faktycznie i było smutno przez to, to potem tej osobie się dzieje dziesięć razy gorsza rzecz. No nie? I to było w każdym takim przypadku. Serio, nie ma osoby, która mi zrobiła coś złego i jest teraz wyżej niż ja.
Mhm.
Zawsze jakby taka karma te osoby dopada, więc ja bardzo wierzę w taką karmę, więc po prostu oddaję to Bogu i wiesz, i karmie i niech, niech ich dopada.
Oddaję to Bogu. No to, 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 to nie jest cytat, który bym się spodziewał od Fagaty, jakby ktoś mi zrobił jakiś taki, nie wiem, quiz czy coś takiego. Jednak troszeczkę gadka Lexi wpływa na Fagatę, że potem ona też podobne rzeczy mówi. Ale no, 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 to, to, to tyle z tego bifu, ale mam jeszcze jeden ciekawy newsik pod koniec. No bo kanał Świat Internetu stworzył filmik na temat Wojtka Goli. W bardzo, ale to bardzo dużym skrócie, że on po prostu dystansu do siebie nie ma i w sumie tyle. Tytuł był śmieszny, no bo influencer, który nie ma dystansu do siebie i największy N P C. Wszystko się zgadza. <laughs> Tylko Wojtek Gola tym razem nie dawał copyrightów, nie wołał prawników, nie pokazywał, że niby ma dystans, ale w sumie to nie ma dystansu, tylko po prostu pokazał dystans w komentarzu, który był chyba przez czat G P T napisany, ale jest fajny film. Jeżeli chodzi o zakole, to dowiedziałem się o tym dopiero z tego filmu i będę musiał przygotować dwudziestostronicowy dokument, że ich nie posiadam, bo tu chodzi o zakole, że ostatnio ludzie się śmieją z tego, że Wojtek Gola ma zakole. Co do dystansu, to pojęcie względne, każdy lubi się pośmiać z siebie, ale pamiętajcie, żeby znać swoją wartość, nie pozwolić sobie w kaszę dmuchać bicepsik. Zawsze musi być balans, waga. Czasami szacunek jest ważniejszy niż brak hejtu. Pozdrawiam. Rip Champion. Nie ma źle, tak totalnie szczerze mówiąc, nawet okej komentarz. No, daję okejkę. Jak na Wojtka Golę to nawet daję czwórkę z plusem. Niech mu, nie, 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 niech będzie. A wy mi dajcie też ocenę w komentarzu, w sensie ocenę pod filmem w postaci lajka. Komentarz też możecie na-, napisać, nie? Ja lubię czytać komentarze w sumie, Te-, tego to rzadko mówię, ale wam zdradzę mój sekret. A i suba, jeżeli nie macie, to też dzięki i się widzimy jutro na specjale. Bądź, bądźcie tu, jeżeli zostawicie y, dwa lajki, to wtedy będzie o siedemnastej piętnaście.